Way you, way you.
Get on top of me, mama, kręć hula hop. jeden dziewięć cztery dwa Don Julio. Ona po wszystkim pyta mnie, czy przytulę ją. Dam jej backseat, backshot i odpulam ją. Shake, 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 shake. Belly dance. Shake, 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 shake. Belly dance. Ona po wszystkim pyta mnie, czy przytulę ją. Dam jej backseat, backshot i odpulam ją. Tak jak krzywki sosa, pum pum strzela supa sołka. Do wymiany znowu kołdra, nie chcę ręki, starczy głowa. Baby, I'm a bedroom bully, zjem jak pudding, jeśli pachnie jak woda. Nie musisz więcej mówić, wiem jak lubisz, rzucam nogi na ramiona. Dupa jak galareta, ej, Makarena. Julka, Marta, Magdalena, kameruje nas Angela. M D M A i robi belly dance, ja wolę zwijać hash. Palę jak A M G, może być sam na sam lub dwie. Po M C robi belly dance, teraz mi skacz, klap, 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 klaszcze B B L. Po, po. Get on top of me, mama, kręć hula hop. jeden dziewięć cztery dwa Don Julio. Ona po wszystkim pyta mnie, czy przytulę ją. Dam jej backseat, backshot i odpulam ją. Shake, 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 shake. Belly dance. Shake, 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 shake. Belly dance. Ona po wszystkim pyta mnie, czy przytulę ją. Dam jej backseat, backshot i odchodzę w dół pomiędzy jej nogi, zanim przejdziemy do roboty. Piąty raz mówi, że dochodzi, a ja nawet nie zdjąłem spodni. Prosi mnie o klapsa, żebym szarpał włosy. Kiedy przede mną klęka, patrzy głęboko w moje oczy. Hello Kitty, mokra pipi, chuj twardy jak narkotyki. Przyleciała do mnie lotem z południowej Ameryki. Z tyłu, z przodu ma plastiki i nosi Birkin. Ma Prady szpilki i ledwo co wchodzi w dżinsy. Get on top of me, mama, kręć hula hop. jeden dziewięć cztery dwa Don Julio. Ona po wszystkim pyta mnie, czy przytulę ją. Dam jej backseat, backshot i odpulam ją. Shake, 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 shake. Belly dance. Shake, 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 shake. Belly dance. Ona po wszystkim pyta mnie, czy przytulę ją. Dam jej backseat, backshot i odpulam ją.